Victoria znaczy zwycięstwo. Za chwilę Teen Nick. U Harmidowskich coraz większy Harmider. Nie przegap wybuchowych odcinków. Tu raz z rodzinką. To czas wyjątkowy. Powieje miłością. W serialu Harmid w realu. Codziennie na Teen Nick. Grzmotomocni powracają. Będzie niebezpieczniej, dynamiczniej i mocniej. Ratowanie świata nie przeszkodzi im w zabawie. Grzmotomocni codziennie na Teen Nick. Przerwa na reklamę Teen Nick.
mBank prezentuje kurs samobrony przed cyberoszustami.
Co jest? Nie płaciłem za to, ani za to.
Uciekają ci pieniądze, co?
Nie, nie sprawdziłem strony, a podałem dane karty.
Nie pozwól oszustowi na kolejne transakcje. Szybko włącz blokadę w aplikacji mBanku. Zablokowane?
Zablokowane.
Cyberoszuści przejęli twoje dane? Zablokuj pieniądze w aplikacji mBanku, a my podpowiemy, co zrobić dalej.
Jak czarodziejka? Jak krokodylek? Czy jak buntownik? Nieważne, jaki masz styl, mamy coś dla ciebie. Przy zakupie pasty Jordan Kids lub Junior dowolna szczoteczka Jordan Step by Step pięćdziesiąt procent taniej.
Barbie Bombkowa Syrenka i magiczne bańki. Lalki sprzedawane oddzielnie.
Kubuś mus jest to! Więcej owoców, bo większe tubki ma. Bez dodatku cukru. Aha, sam za uszy mus. Owoców większa porcja i już.
Prosi się już nie da. Pusy Kubuś, porcja owoców to mus.
Check this out.
She built that, and that's the way it is. She built that, and that's the way it is. And that's the way it is. Huh.
More than anything.
Nie! Dlaczego? Nie, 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 nie! O, co ty?
Damy radę, że damy radę.
Tak, Dalej!
Dalej, tato!
Z tobą jest o wiele lepiej. <laughs> Wow!
Właśnie wróciłam z szalonej podróży do Lego City. Na początku było zwiedzenie miasta.
Dostawa.
Potem wizyta w wykwintnej restauracji. Frytki, frytki, frytki. A na końcu zawrotny pościg. Lecimy! Twoje miasto bez limitów!
Przecena walentynki w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy, piekarniki parowe, ekspresy ciśnieniowe, odkurzacze bezprzewodowe w super niskich cenach.
Włączamy niskie ceny. Męczący kaszel? Sięgnij po Hederasal.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hedasal, łyk i męczący kaszel znikł.
Gdy potrzeba kasy, wtedy mówię Wonga. Sam wybieram jak kiedy oddam. Wonga.
Usuwam teraz przelew za to jest
Wonga. Wyjść prostą da się prosta Wonga. Mówię ci. Teraz użyczka na chwilę za zero złotych.
Proste, że Wonga.
Dzięki nowym kategoriom na Vinted możesz kupić najróżniejsze rzeczy i być sobą na nowo. Coś w sam raz? Kup to na Vinted.
Nie możesz zasnąć? Nie licz na nas. Weź Senaminę. Dzięki Senaminie zasypiasz szybko tu i teraz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Po co się opierać? Otwórz konto Banku Credit Agricole. Załóż lokatę nawet na sześć i pół procent, a odsetki podjadaj bieżąco, miesiąc po miesiącu.
I pysznie.
Bank Credit Agricole.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
The new boss descent.
For him and for her.
Be the one thing
that can change everything.
Be bold.
Be authentic.
In a world where you can be anything.
Be love.
Be love.
Be love. Be love.
Pandora.
To była reklama na Teen Nick. Victoria znaczy zwycięstwo. Teraz na Teen Nick.